Brand new whip, just hopped in. I got options. I can pass that bitch like Stockton. Just joshing. I'm spending this holiday locked in. My body got rid of them toxins.
Tam, pałac.
Mid, Krystian. Mid będzie.
Nie ma.
Był.
Elo. Kurwo, nie masz kasy, chuj ci w dupę.
Za trójkami prawdopodobnie.
Rampa.
A to nie ten.
Nice.
Faktycznie! Ej, a.
Ej, rampa, rampa, rampa.
Znowu?
Awka trzech rampa, nie?
Take AWP man, ramp. Left, left, left.
A!
A może under.
Nie, kurwa, rampę z...
Kurwa. Brawo, Krystian, ale forma.
Chyba, nie wiem, czy nie jest sandwich. No właśnie. Jestem spali... Co ty robisz?
<laughs> Ja myślałem, że rzuciłem na sandwich. Ja pierdolę! Ale
Bo się strzela!
O kurde.
Jeden na, po lewo, Karol. Mówiłem, Karol.
Chciałeś drugą kosę, co, Krystian?
kosę.
Gdzie był Karol? Gdzie był?
Schody.
Jest Krystian! Ja!
Nie zdąży, nie ma defa.
Uważaj. Sam, że tu palę. Nie, nie zdążę, no. Dwie kropki zostały.
Ja pierdolę, nie. Dramat.
Ulubiony Bóg przeciwnika, Zeus. Haha! Czemu się nikt kurwa nie zaśmiał?
Kurwa, bo coś znajdzie, nie mam pojęcia, nie?
Danka Kamil Krystian bądźcie ciszej Kornel śpi 0.77.
Nie możesz grać przed kamerami.
Ej, Danka dała donata, Kamil, Krystian, bądźcie ciszej, Kornel śpi. <laughs>
<laughs>
Graj sobie na A.
Tak, kurwa, minus 8, 85.
Dobra, panowie, wrócimy silniejsi. To była runda gra rozgrzewkowa ogółem. Gracie dalej, tak? Mam nadzieję, że się nie zniechęciliście.
Pętem i odjechaliśmy wtedy.
Ale kurwa, tam limit był plus 80. Nie?
Ej, zainstalujcie PUBG'a wszyscy, zagramy sobie w PUBG'a w piątek.
Też kotowska narysowaliśmy. O, serduszko!
Co?
Serduszko mi narysował OZ.
Wygrałem w 4.
Jak chuj!
Ej, dobra, fokus, pokażę im, jak wygrywa się w czterech. Zdążysz.
Nie!
City będziesz miał też.
Brawo!
City na pewno.
Brawo!
Biorę ci AWP.
Dobra. Moją mawkę, kurwa.
Kurwa, cień kałacha gość.
Nice.
Bomba, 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 nie?
Krystian!
Kurwa, pali mnie.
Ja pierdolę.
Defa? Nie masz.
Nie mam, ale i tak zdążę chyba.
O! Ja ci dam tam, po grze dam ci AWP, ty mi daj kałacha. Ale to nie teraz. Kurwa.
Mira. Jest Tetris. Tetris jest, Kamil.
Bomba!
Paka na, paka na.
Ej, dwóch pacu, kurwa! Dwóch pacu stało. Naprawdę.
Słyszę, słyszę. Minus 80. O.
Low. Ja.
Ninja, e? Ej, lód! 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 MVP! MVP! MVP!
Teraz.
Brawo!
Nie?
Kuchnia, kuchnia, kuchnia! Brawo!
Będziemy mogli powiedzieć, jak wygramy tego. Jak... No, no jasne, jasne.
Brawo!
Jeszcze jeden. 9 naboi.
Jest!
Nice!
<laughs> Ja wiem.
Krystian, ja pierdolę, szotujcie!
Jest!
Szotujcie, widzowie, szotujcie!
Nice! Pięknie! Nie!
Już napierdalamy. Kurwa.
Ale to było piękne. Comeback is real. Aparty.
Short czysty na razie.
Plecy, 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 plecy.
Gdzie są plecy?
Short minus 50.
Dwóch, trzech tu mam.
Pomóc ci?
No, no pomóż, kurwa, trzech mam.
Opuść.
Jeszcze dwóch jest. Na czas, na czas, panowie, na czas. Na czas, Kamil, na czas zagraj. Dobra, nice.
Kurwa.
Nice!
Brawo, kurwa.
Kurwa, wiedziałem, żeby nie pić coli. Od razu otworzyłem browara, od razu napierdalam. Jeden drewno. Coś.
Ej, łód, łód, łód,
Konektorze, konektor.
Jeden plantuj.
Marcel, czekaj!
Nice.
Kałacha, kałacha, side. Side kałach.
Jest czyste?
Nice. Dobrze, panowie.
Ej, kupę miał wziąć kupę, Marcel?
Gdzie? No weź mi, weź mi.
Co oni grali w teraz?
Dobra.
Ja idę pewnie.
Idziemy B? A to czemu Krystian pakę wyrzuciły?
Pakę, weźcie pakę, weźcie pakę, weźcie pakę.
Bierzesz?
Weź
Nice!
pakę. Na chwilę ty kasem.
Gdzie?
Na czas.
Dobra.
Mogę ci od prawej iść, wiesz, bo był smoka, bo
Od lewej, od lewej.
O.
dwa też lubią fake zooma zrobić, nie?
Oho, no to fajnie. Że od mida zajebał. A ja nie wiedziałem, że wszyscy padli, nie?
Jeszcze. Awka na pewno jest, nie?
Nice.
Dawaj, wziąć.
Spokojnie.
Awka jest w pałacu, pałacu jest awka. Dżungla jeden chyba.
Ej, jak tam... Ej, patrz, ktoś City, ja plantuję.
Koło.
Patrzcie City, nie? Dobra.
Ja patrzę plecy od pałaców.
Connect, connect, connect chyba.
Tyle.
Gdzie?
Konektor wchodzi.
Tak.
Konektor.
Robię biegówę.
O.
Jeden idzie palące.
No to drop mi.
Ja.
Nice.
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 Dobrze przytrzymałeś, bo ja obiegówę robiłem.
Idą od kuchni. Idą od kuchni, Krystian.
Jest okno. Jeden już jest out. Defuję.
Gdzie zaplantowałeś?
Nie, sejwuj, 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 sejwuj.
Nie, graj, graj!
Już defuję gościu.
Nie.
Aha, ja myślałem, że na shorta masz. Ja myślałem, że na shorta ma zablokowane, dlatego mówię, czemu ma defować.
Nie, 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 ja.
Ej! Kurde, od kogo dostałem?
Plecy! Nóż, nóż, Karol!
Nie widzę, ja na flashu byłem, chłopie! Pały strzela.
I konek chyba był.
No.
Podje.
<laughs>
Dwa!
Ja pierd...
Dobra. Dwóch konektorze.
Nie zobaczysz planta, Neku.
Gdzie jest paka zaplantowana?
No właśnie na pałac, na pałac.
Na standardzie?
Broi Krystian już.
Krystian ugrał to? Nie.
Nie.
Easy, kurwa, tak.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.